Dzień dobry Państwu, Marcin Gutkowski, firma Green Eco Poland. Witam serdecznie z plantacji borówki wysokiej. Gościmy dzisiaj w odmianie Chandler, okolice Nowego Miasta. I chcielibyśmy dzisiaj Państwu powiedzieć o rozwiązaniach fertygacyjnych, jakie były stosowane do tej pory, jakie będą, ale również kilka słów na temat dokarmiania dolistnego, które również było stosowane. Tu przede wszystkim mówię o okresie majowym. Dzięki tym zastosowanym zabiegom mamy taką sytuację, jak tutaj Państwo mogą zobaczyć. Jest bardzo dużo ładnie zawiązanych gron, praktycznie nie ma tutaj mowy o żadnych uszkodzeniach mrozowych, a dobrze wiemy, że tegoroczna wiosna, zwłaszcza maj, była okresem bardzo ciężkim z racji tego, że te przymrozki osiągały różne wartości temperatur ujemnych, były to nieduże od -2, -3 stopni, a nawet zdarzały się miejsca, gdzie te przymrozki były rzędu -8, -10. Bardzo ważne, pięknie zawiązane grona na odmianie Chandler. Akurat na tym gronie nie widać zmian uszkodzeń mrozowych, natomiast znajdują się również takie grona, na których możemy je zaobserwować. Na szczęście na tej plantacji nie jest to duża skala, ale widzimy tutaj pojedyncze zawiązki, które zostały uszkodzone w okresie niskich temperatur, w okresie przymrozków. Roślina je będzie zrzucać, natomiast jest to sytuacja, w której musimy większą uwagę zwrócić na wykonywanie dobrze zabiegów przeciwko szarej pleśni. Natomiast przede wszystkim dzisiaj skupimy się na fertygacji i dokarmianiu dolistnym. Do tej pory w fertygacji i dalej stosowane są nawozy przede wszystkim w oparciu o nawóz Greenplant 20-20-20, nawóz Greenplant 8-7-40. Do tego dokładamy jeszcze kwas azotowy i na chwilę obecną taka pożywka, myślę, że gdzieś do okresu połowy czerwca na pewno będzie stosowana. Natomiast w późniejszym czasie, jak już będzie praktycznie po kwitnieniu, a widzimy tutaj, że jeszcze mamy niektóre grona na Chandlerze, które kwitną, też jest to spowodowane niskimi temperaturami, bo te rośliny po prostu wstrzymały na pewien czas kwitnienie, natomiast teraz nadrabiają. Dziś około 15 czerwca przejdziemy na trochę inną pożywkę. Ona będzie już z przewagą nawozów potasowych. Mówię tutaj o produkcie Greenplant 8740, ale też będziemy schodzili z ilości kwasu azotowego. Z racji tego, że w późniejszym okresie, gdy owoce dojrzewają, ten kwas azotowy jest istotny, natomiast jego nadmiar nie do końca korzystnie wpływa na jakość późniejszych owoców. I tutaj zamiast kwasu azotowego będziemy stosowali nawozy Calfon. Mowa tu jest o nawozie zakwaszającym w składzie 14, 11, 22.
Nawóz Calfon będzie alternatywą dla kwasu azotowego. Natomiast do tej pory to nawożenie fertygacyjne, które tutaj zastosowaliśmy, daje nam bardzo dobre efekty. Natomiast dużym plusem i wspomożeniem całej fertygacji, jaka miała tutaj miejsce w okresie majowym, jest to, że było stosowane dużo rozwiązań biostymulujących. Przede wszystkim mówię tutaj o produktach algowych, takich jak Algaren Twin, czyli algi Ecklonia maxima, które bardzo dobrze pomagały roślinom znosić trudne warunki. Często ten produkt był łączony z rozwiązaniami fosforowo-magnezowymi. Mówię tutaj o produkcie Magic P, jak również o rozwiązaniach Greenplant 10-50-10 i w tym wypadku Greenplant 10-50-10 stosowany był jako rozwiązanie dolistne w połączeniu z algami. Do tej pory na plantacji również było stosowane już Expando, były wykonane dwa zabiegi. Pomiędzy zabiegami z Expando stosowane było połączenie produktu Calgreen, czyli mówię tutaj o mrówczanie wapnia, plus Green Mix, czyli mikroelementy, i Great VG, czyli aminokwasy roślinne. Efekt takiego połączenia odpowiedniego stosowania nawozów fertygacyjnych i odpowiednio dobrania właściwego nawozów i biostymulantów, które dobrze pomagają roślinom znosić trudne warunki, no daje taki efekt, jak możemy tutaj zaobserwować. Praktycznie nie ma mowy tutaj o przemrożeniach, owoce ładnie przyrastają, bardzo istotne. Dużo młodych przyrostów, jak na Chandlera o tej porze roku, to uważam, że jest bardzo, bardzo dobry prognostyk do tego, że będą dobre zbiory. Pokażemy Państwu jeszcze, jak wygląda kwatera Duke'a na tej plantacji. Zapraszam za 2 tygodnie, pokażemy. Myślę, że już wtedy będzie stosowana pożywka bez kwasu azotowego z wykorzystaniem nawozu Calfon i nawozu Greenplant 8740 i pokażemy też Państwu za 2 tygodnie, jak dalej przebiega wegetacja i rozwój roślin na tej plantacji. Dziękuję bardzo.